Następna historia w podcaście Poważne Bzdury.
Jesteś gotów?
Paulina, przedstawiam cię. Jestem!
Jeszcze mnie nikt nie zna. Błagam cię. Już kolejny odcinek ze mną. Chciałam powiedzieć, że będziemy znów rozmawiać o wadze.
Uuu. Ciekawe, dlaczego takie historie dla ciebie wybrałem. <laughs>
Czy jestem paskudą za niezaproszenie swojej synowej? <laughs> Już od teściowych też mieliśmy.
Bo jest za chuda.
Ze względu na jej wagę.
O, to nie wiadomo w sumie, no.
Spodziewam się raczej, że nie dlatego, że jest za chuda, ale zobaczmy. Robiłyśmy razem mnóstwo rzeczy, które miały nie być dla, dla niej obciążające fizycznie, ale nawet po najmniejszym wysiłku ona przesiaduje na ławce przez pół dnia. Poszłyśmy na małe zakupy, pół dnia na ławce. <laughs>
Nie ze względu na jej wagę, tylko na to, że siedzi na ławce za dużo.
Że jest leniwą bułą. Dosłownie tylko oglądałyśmy wystawy. Ale to i tak musiały chodzić od wystawy do wystawy.
No tak.
Moja synowa ma nadwagę. Jest tak otyła, że kostki bez przerwy jej puchną. To raczej oczywiste, że nie lubi zbyt dużo chodzić właśnie z powodu swojej wagi. Story time.
W Stanach macie to takie...
Mamy wózeczki, to prawda, no.
No.
I też otyłość i nadwaga w Stanach to nie jest coś rzadkiego, więc bardziej prawdopodobne, że jej synowa będzie miała nadwagę, niż jej nie będzie miała, tak by the way.
Mhm.
Ale dobra.
Dobra, synowa, tak?
Synowa.
Dobrze, czyli...
Czyli żona syna.
Dobrze.
Story time. Postaram się opowiedzieć w skrócie. Mam trzy koleżanki i po dziś dzień lubimy wybrać się w, ba- się w babskiego tripa. Mój syn wziął ślub ze swoją narzeczoną. Dobrze, że nie cudzą.
<laughs> A z kim miał wziąć ślub?
<laughs> Ze swoją narzeczoną Beatą.
A, dobrze.
Zanim Beata urodziła, była dość przeciętnej budowy ciała, co się drastycznie zmieniło po ciąży. Jej y, jedyne dziecko ma już osiem lat, a ona nadal nie straciła na wadze. Jest tak źle, że nie potrafi przejść dłuższego dystansu bez robienia przerw. Kiedyś się lubiłyśmy, ale przez jej zachowanie nasze kontakty bardzo się popsuły. Gdzie nie pójdziemy, w kółko narzeka, że jest zmęczona. Nasz ostatni trip do sklepu spędziła na...
Pobiegłyśmy na maraton, narzeka, że jest zmęczona. No ja nie wiem.
Nasz ostatni trip do sklepu spędziła na ławce, bo ciągle potrzebowała odpocząć. A kiedy chciałam ją tam zostawić, oskarżała mnie, że ją opuszczam. Strasznie mnie to irytuje. Zaprosiłam swoje koleżanki na jesienny wypad do sadu, aby pozbierać dynie i jabłka. To ogromna przestrzeń, gdzie można się sporo naspacerować. Poszłyśmy tam, świetnie się bawiłyśmy, wstawiłyśmy parę fotek na fejsa. Następnego dnia zadzwoniła do mnie Beata, pytając, czemu jej nie zaprosiłam. Skłamałam, że zapraszałam tylko rodzinę, ale oskarżyła mnie, że nie mówię prawdy. W sumie ciekawe, że synowa to nie jest rodzina.
No, no nie.
No już po ślubie jest.
Nie krwi. No ale nie, nie więzy krwi.
No, ale rodzina.
Hmm. No dobrze.
Miałam dość i powiedziałam jej prawdę, że nie zaprosiłam jej ze względu na jej wagę i na to, że ciągle zmusza nas do zatrzymywania się, co psuje wycieczki, bo nie możemy zrobić połowy zaplanowanych rzeczy. Nazwała mnie kretynką i się rozłączyła.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Poczekajmy.
Mhm.
Ja wiem, że jest dalsza część, ale czy uważasz, że coś w tym jest nie w porządku?
W czym? Po czyjej stronie?
Że nie zapraszasz, że nie zapraszasz osoby dlatego, że spowalnia całą wycieczkę?
Uważam, że możesz sobie zapraszać, zapraszać kogo chcesz i to jest twoja decyzja. I z jakichkolwiek powodów chcesz. Albo nie chcesz.
No dobrze, ale czy ten powód jest spoko?
Każdy powód jest spoko. Moim zdaniem. Moim zdaniem
Nie możesz nie zapraszać kogoś dlatego, że jest czarny. <laughs> No, no nie możesz. Nie możesz. Sorry.
politycznie poprawnie nie możesz, ale jeżeli z jakiegoś powodu nie masz ochoty przebywać w gronie danych osób, no to ich nie zapraszasz. No lepiej ich nie zapraszać, niż być dla nich niemiłym na przykład.
No dobrze. No tak.
Moim zdaniem.
No dobrze.
To może świadczy o tobie, że coś tak czy tak nie chcesz, ale no twoje życie.
No dobrze.
Czytać?
Czyli, czyli nie jest nie jest paskudą, dlatego, że nie zaprosiła kogoś.
Nie.
Dobrze.
Moim zdaniem w ogóle nie.
No.
Na tym etapie nie.
No spoko.
Ostatni akapit. Teraz mój syn wypisuje do mnie, że powinnam ją przeprosić, ale moje koleżanki mają dość nieudanych wycieczek, które polegają na ciągłym czekaniu na nią. Czy jestem paskudą w tej sytuacji?
A, no to to było tylko jedno zdanie. <laughs> Więcej.
No.
No dobra, dobra, no, dobra. No, no to możesz sobie zapraszać kogo chcesz i możesz sobie nie... No a co z tym mężem, który każe...
Jak mam sytuację męża, bo on chce mieć pewnie zdrową sytuację w rodzinie. Wydaje mi się, że jest mnóstwo aktywności, które można robić razem, które nie wymagają wysiłku fizycznego.
No a ktoś może nie chce robić takiej aktywności.
No to wiesz, jeżeli ktoś by mnie zaprosił na nurkowanie, <laughs> jeśli ktoś by mnie zaprosił na nurkowanie, a ja nie umiem nurkować, no nie?
Siedzieć na ławce <laughs> można.
No to nie będę się gniewała na drugi raz, że mnie znowu nie zaprosili.
No i właśnie, i teraz pytanie, czy jeżeli, czy jeżeli zapraszasz kogoś, czy jeżeli ciągle robisz rzeczy, które wykluczają daną osobę, to czy tak możesz robić?
Mhm. No wiesz, czy ja powinnam zmieniać swój styl życia dla kogoś? I też pytanie drugie, czy w takim razie ta synowa może nie powinna sama czegoś zaproponować? Powiedzieć na przykład, mamo mojego męża, <laughs> nie wiem jak się tam odzywają do siebie, <laughs> mamo mojego męża, czy może, nie wiem, pójdziemy razem do kina. Tam sobie może siedzieć tyle chce, dwie godziny film trwa. Kumasz, a będą coś robiły razem.
Chyba że nie zdążą, bo będą siedzieć na ławce.
<laughs> Ale tak, tak, no zgadzam się. Tylko że ona ma pretensje, że... Czekaj. Ona ma pretensje, ona suszy głowę mężowi na tyle, że mąż zadzwonił do mamy, żeby coś z tym zrobiła, bo...
Mhm.
Nie, to coś jest nie tak.
Ale ty kumasz, w jakiej trudnej sytuacji jest w ogóle ta matka, bo z jednej strony syn jej suszy głowę o to, żeby zapraszała jego żonę. Ona kiedyś lubiła tą jego żonę, więc w sumie nie miała z tym problemu, póki ta jego żona nadążała za nią. Więc z jednej strony ma presję ze strony syna i synowej, a z drugiej strony ma jeszcze presję ze strony swoich koleżanek, które chcą mieć fajne, aktywne tripy i nie chcą mieć tej synowej, skoro za nimi nie nadąża.
No kurde, trochę ciężka ta sytuacja, szczególnie, szczególnie dlatego, że ona, że one wcześniej, bo jakby nigdy nie były koleżankami, nigdy by nie chodziły razem, no nie byłoby problemu, ale jeżeli z kimś zaczynasz zrywać kontakt dlatego, że jest za gruby, bo trochę tak jest,
Ciężka. Mhm. Mhm. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że to jest w ogóle, jak to się mówi na coś, co tylko naszą, naszą uwagę odwraca. Że to nie jest prawdziwe. Moim zdaniem powodem jest to, że po prostu nie mają już wspólnych aktywności.
no ale nie mają dlatego, że ona nie nadąża. Ona może by chciała szybko dreptać, ale ma krótkie nóżki.
No to niech, zapro- niech zaproponuje coś od siebie. Co mogą robić razem.
No ale może, ale one nie chcą właśnie. Wydaje mi się, że te koleżanki chcą robić fajne, aktywne rzeczy.
No to niech robią.
No i teraz ona zaproponuje mamie, hej, chodźmy do kina, a koleżanki powiedziały, dobra, to my spotkamy się w następnym na hajku, w następnym tygodniu na hajku i ona będzie tylko z mamą, a mama potem będzie z koleżankami i znowu będą pretensje.
No i spoko. Ale kumasz, że nie masz obowiązku przebywać z każdym człowiekiem na świecie.
No nie, tylko chodzi o to, że problematyczne jest to, że one kiedyś razem robiły rzeczy.
No ale już nie są, no. Świat się zmienia, sorry.
Na przykład nurkowaliście razem, byliście przyjaciółkami, było fajnie, a teraz ty nie chcesz nurkować i one dalej, i tobie jest smutno, że one nurkują bez ciebie, a z drugiej strony nie możesz nurkować i ty chcesz, żeby one się zmieniły.
No ale nie mogę od nich tego oczekiwać.
No ona chyba oczekuje.
No to myślę, że to jest jej problem.
Myślę, że może sobie znaleźć grube koleżanki. Niewystarczająco fit, żeby robić rzeczy, które robią.
Szyb. Takie, które lubią siedzieć na ławce.
Tak.
I nie ma w tym nic złego. No jeśli ktoś nie chce być aktywny fizycznie, w sensie nie ma z tego przyjemności, no to nie wszyscy muszą robić hajki.
W Polsce jest dużo ludzi, którzy siedzą na ławce.
<laughs> Nazywają się menelami.
Albo dresikami.
Albo dresikami, no to prawda, to prawda, no.
<laughs> To zależy, którzy. Zależy, jak siedzą na tej ławce. Jak siedzą na dole, to menele, a na górze, <laughs> na oparciu, to, to, to dresiki. Zauważyłem, że tak kiedyś siedzie, siedzie tak, tak na górze, ale wydaje mi się, że to też już jest przeszłość.
Zależy też. Tak było, no.
Wydaje mi się, że już nie ma dresików.
Ja pamiętam, że jak ja jeszcze byłam dzieckiem albo tam nastolatką i była moda właśnie na to siadanie na oparciach ławek, to w pewnym momencie u nas na osiedlu wymontowali oparcia, <laughs> żeby na nich nie siadać.
O ja. No to nie, ja, ja siedziałem normalnie na ławce.
Ja chyba, znaczy ja nie miałam jak siedzieć na oparciu, bo ich nie było. Ale tak było.
Prawda.
Nie, no nie myślę, że matka jest dupką, paskudą, czy kimkolwiek. Myślę, że matka ma prawo spotykać się z kim chce.
No nie, no.
Uważam, że oczekiwania tej synowej są wygórowane. Jeśli chce spędzać czas ze swoją e, teściową, to niech zaproponuje coś od siebie, co jest w stanie robić. Wszystko.
A teściowa wtedy musi się na to zgodzić?
Nie? Widzisz, to jest coś, co nas różni i wiemy o tym, bo się znamy akurat, że ja jestem zdania, że nie muszę przebywać z kimś, z kim nie mam ochoty. I to nie chodzi o to, że ta osoba jest zła, czy nie wiem, zrobiła mi krzywdę. Po prostu nie czuję vibe'u na przykład i mnie męczy przebywanie z kimś na siłę. Więc ja nie będę z tą osobą przebywała. Jak jestem zmuszona do przebywania z taką osobą, to mnie to strasznie irytuje i źle na mnie wpływa. Ty z kolei potrafisz się dogadać z każdym prawie i nie masz problemu z przebywaniem z takimi osobami. Więc ja jestem...
Też bym miał, tylko mnie nie męczą.
No właśnie, a mnie męczą, więc jestem team teściowa.
<laughs> No dobrze, ale jej, jej nie męczyła sama osoba. Jej męczyło to, co z nią ro-, znaczy, że ona była...
No tak, że nie może robić pewnych aktywności.
Z... Tak, no.
Więc w dalszym ciągu, no dlaczego ja mam swoje życie zmieniać?
No dobra.
No ja nie krzywdzę jej, ona siebie krzywdzi.
Czyli werdykt jest taki, teściowa niech robi co chce, a ta jak chce z teściową chodzić, to niech schudnie.
To niech coś zaprop- to niech coś zaproponuje, co jest w stanie robić. A ty jak uważasz?
Nie, no nie jest. Nie, też, też uważam, że, że, że może sobie robić co chce. Jest to ciężka sytuacja dla, dla wielu osób. Najbardziej, bo ty powiedziałeś, najbardziej ciężka sytuacja to jest dla tej matki. Nie, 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 nie. To nie jest prawda.
Dla syna.
Dla syna.
Dla syna. Mhm.
Bo on w tym wszystkim jest nie, mają, <laughs> nie mając żadnego wpływu na to, co się stanie, a jego życie jest przez to gorsze.
On ma zero decyzyjności. <laughs> Tak. No, czaisz, jak on musi mieć głowę suszoną?
No.
Współczuję mu.
A to jego matka nawet się od niej nie odetnie.
To żona mu suszy głowę, myślę bardziej.
Od żony też się nie odetnie. Nie, nie, ale mówię, że żona ma pretensje o matkę, no a on musi z tą matką też wciąż żyć jakoś.
Od żony bardziej. No tak. No tak.
No, więc najgorzej ma ten facet. No i tyle.
Ty, a może to ta żona jest, dup, jest paskudą, a nie matka?
Z, o żonie bym się zaskoczył trochę ten, tylko to nie jest jej wina, że ona czuje się odrzucona, bo ona po prostu się czuje odrzucona, no. I chce, żeby coś z tym zrobić i narzeka.
Mhm.
I może, może być tak nawet.
Znaczy ona nawet, ona nawet trochę jest odrzucona.
Jest.
Tylko ja niekoniecznie uważam, że jest to coś złego.
Dlatego się tak czuję. <laughs> Dlatego się tak czuję, bo jest.
No tak, chodzi mi o to, że to nie jest jakieś jej wy, wyimaginowane uczucie, no nie?
To prawda, no.
Pozbawione podstaw. Może jest odrzucona. Tylko pytanie, czy można coś z tym zrobić, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
No to prawda. A ja jeszcze się zastanawiam nad, nad jedną rzeczą, że może ona nawet Nie powiedziała temu swojemu mężowi, żeby pogadał z tą matką, tylko po prostu powiedziała, kurde, znowu twoja mama idzie z, ze znajomymi, a ja nie mogę i po prostu miała z tym problem, a on chciał, żeby, bo ją kocha i wszystko i chce, żeby więc pogadał z matką.
Mhm. Mm. Mhm.
Może to też tak było. Więc może nie jest dupką.
Może tak być.
Może po prostu.
Może nie jest, no. No. Wierzę w to, że to może być trudna sytuacja dla wszystkich. Ale nie bądźmy płatkami śniegu i nie obrażajmy się za wszystko.
I tym miłym akcentem kończymy <laughs> nasz szósty odcinek.
Jej!
Dziękuję bardzo za obejrzenie lub wysłuchanie podcastu Poważne Bzdury. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to może następny też wam się spodoba. A jak wam się nie spodobał, to tym bardziej może następny się wam spodoba. A tymczasem możecie zaobserwować podcast na Spotify albo na YouTubie, albo gdzie tam sobie słuchacie podcasty. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka.